Dzień dobry, kochani.
Siemanko.
<laughs> We Vlogmasie 16.
Siema.
I tak, chodzi o to, że to nie jest Vlogmas. <laughs> Nie jest Vlogmas to...
O.
Ojej, Zuśka, przestań. Idź. To nie jest Vlogmas, wiem, że mam paczkę do rozpakowania, ale to nie jest vlogmasowa, bo to jest do stylizacji paznokci.
O.
Ale wam pokażę, co kupiłam potrzebnego. I tak, tu mam torebkę. Z racji tego, że zaczynam pomału swoją pracę z paznokciami, <laughs> to zamówiłam kilka sztuk takich jednorazowych szczoteczek. Pomału. Dehydrator. Aceton i odtłuszczacz. Patyczki, tak, patyczki. O kurna, już wylał się? Patrzcie. Albo się wylał, albo nie wiem, co tu się wydarzyło. O kurna, wylał się. Ja tego otworzyć nie mogę. O Jezus. Żel się wylał, zakleił się, nie mogę tego otworzyć. Jednorazowe te pilniczki. Nie wiem, co tu się stało, ale otworzyłam, udało się. Zuzia! Nowe, dwa rodzaje nowych wzorników, jakoś tak to się nazywa. Tylko że ja będę brała jedną rękę tym, jedną rękę tym. Z tego względu, że będę chciała wypróbować, a będę robiła dzisiaj 16 świąteczne paznokcie, chyba już na święta zrobię, ale nie wiem, jakie je zrobię. Tak jest z dziećmi. Więc... I jeszcze zapas rękawiczek, bo rękawiczki się przydadzą i do sprzątania, i do właśnie paznokci. Więc a się zastanawiam, czy nie założyć teraz sobie rękawiczek, a poobcinać, żeby... Zobaczymy.
Si.
Daj mi ten żel. Daj mi to. Tamto. Daj to! Żel.
Czekaj.
To muszę wziąć. Patyczki to ja mam. Więc fajnie.
Cześć.
Jak Zusia pójdzie spać, to będę dalej nagrywać.
Bardzo.
Z racji tego, że ja robię świąteczne paznokcie, więc wezmę te chyba naklejki świąteczne i nie będę się denerwowała i cośkolwiek rysowała, ale przy okazji otworzymy 16 numerek dzisiejszego dnia. Tutaj mamy szesnasteczkę. O! A co to ciekawego? No powiem, już pobudziłam. Ale... No, patrzcie, cienie zarąbiste, takie, o Jezu, na oczy na pewno. Bo tu pisze, do czego to jest. Czekaj, gdzie polski? Rozświetlacz. To jest niby rozświetlacz. Ale ja to bym też go brała jako cień. Ładny. Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu 17 grudnia. Jedziemy się na zakupy. Jest ciemno jak dno w 4 literach. Ale jedziemy zaraz za niedługo na zakupy, ale najpierw otworzymy okienko i pokażę, co tam jest. I tak, szukamy 17. Siedemnasteczka jest tu na dole. Powkładałam te, żeby mi tutaj nie stało. Naklejek nie ma, bo to paznokcie wzięłam, bo chciałam zrobić paznokcie sobie. Lecz mi nie wyszły, robiłam je w nocy. Nie wyszły mi, byłam zmęczona, będę je jeszcze raz robić ładne paznokcie. Tutaj jest baza żelowa. Efekt glitter, więc coś czuję, że to jest coś fajnego. Więc to jest baza żelowa. To jest taki kolor, taki świecący. Mam słabą jakość telefonu, nie wiem dlaczego. Ale to nie jest baza budująca, tylko to jest taka baza Na hybrydę bardziej, że sama, czyli sama baza przed hybrydą i potem top, potem topik i gotowe stylizacje. Więc nie dla mnie. Może na żel jak będę kładła, to może położę sobie na żel, potem top i tak dalej. Ale nie, nie, to nie jest dla mnie. Nie, do hybrydy. Więc na pewno nie będę nagrywać podczas zakupów z tego względu, że jadę z mężem. Z nim nie chcę za bardzo nagrywać. Wrócimy do domu, to pokażę co i jak kupiliśmy. Więc to później. Już wróciliśmy. Pieniądze wydałam potąd, ale to nic. Święta. I tak, zaczniemy od zabawek. W tym roku postanowiliśmy z rodziną kupywać prezenty tylko i wyłącznie swoim dzieciom i chrześniakom. A że mamy tylko dwoje dzieci swoich, a dziadki po prostu każdemu będą kupywać po prostu. A że mamy dwoje swoich tylko dzieci, plus chrześniaka jednego mojego, no to <laughs> dużo nie było wydawać na pieniążków, nawet na te zabawki, ale chodzi też o to, że my sobie prezenty będziemy robić po nowym roku. Ja z mężem, bo chciałam sobie kupić ekspres do kawy, ale nie było nic takiego ciekawego, fajnych i tak dalej. Trzeba było i tak czekać na zamówienie, ach tam. I mąż też sobie to chciał kupić takiego coś fajniejszego, lepszego niż cokolwiek, więc my sobie kupimy dopiero po nowym roku prezenty. Ale tak. Dla chrześniaka takiego kupiłam takiego misia z Baby Clementoni. To taki fajny, coś takiego jak z Fisher Price'a, bo po prostu z Fisher Price'a nie było. To jest na 6 miesięcy plus, on właśnie 6 miesięcy skończył, więc fajnie, to jest fajny kiek. No zaraz. 5 interaktywnych przycisków świecących, jest brzuszek, ale nie piszę, ile trzeba baterii kupić. Prawdopodobnie.
No właśnie. A tu nie ma baterii, więc trzeba baterię jeszcze dokupić. Nie. Są baterie. Nie, są baterie. Więc 5 historyjki lalka, jakieś tam efekty świetne. No taki fajny dla 6-miesięcznego a to, że chłopczyk, to tak o. Moja mama, czy dziadkowie naszych dzieci kupiła dla córki mojej wózek dla lalek, ale bez lalki, więc ja kupiłam Natalkę, małą gwiazdeczkę. Śpiewa piosenki, mówi po polsku, też są baterie, widzę. Też blond włosy jak ona ma, więc 3+ niby, ale ona ma 2 lata, ale 3+ to tam. No i dla syna mojego, on zawsze mnie mordował. Czy jestem w Action, czy jestem w Pepco, czy w innym sklepie, on zawsze mnie mordował o ten pistolet z Nervi. Tylko że on ma duży, widzę, zapas tych strzałek, więc to jest fajnie, taki duży, masywny, fajnie. I tak, jestem zadowolona z tego. Kupiliśmy mu tutaj, nie to, że będziemy te prezenty zawozić gdziekolwiek, gdzie będziemy, gdyż ponieważ one będą stały tutaj u nas pod choinką. Z tego względu, że jedziemy do teściów na Wigilię, u nich tam też są prezenty, u rodziców też są prezenty, więc nie potrzeba jeszcze wozić swoich. I to z zabawek jest wszystko. Do domu byłam w Obi, byliśmy i kupiłam sobie taki fajny dywanik do łazienki, taki szary. Fajny taki. A mamy płytki szare, więc zestaw noży ze stojakiem. Już mamy je otwarte, bo jeszcze wyjęłam, ale mówię, pokażę opakowanie takie z Gerlacha. Bo już tamte, co mamy, to już są takie zniszczone. A mówię, chciałam na ostrze mieć, ale on powiedział mąż, że nie, on chce nowe kupić. No to dobra, masz nowe. Na razie do domu będę pokazywać. Takie zestawy do odświeżacza elektrycznych zaraz je powkładam, a jak będę na zakupach, to jeszcze podokupuję, żeby do nowego roku były. Tutaj taki, tak, dwa takie I love you z Glade'a. I dwa, co ja bardzo je lubię, waniliowe. Też bardzo je lubię.
Odświeżacze, tylko najlepsze jest to, że one są jabłko cynamon. Mąż chciał, mówi, a to świąteczne chcesz? Tak, chcę świąteczne. Nie wiem, czy on przeze mnie poczuł tą magię świąt, czy co, ale się chciał ten. Jeszcze jeden kupiliśmy taki dyfuzor, ale już postawił go w łazience, już nie będę go przynosić. Ale chyba z Glade'a, zaraz powiem, mam tutaj paragon, zaraz powiem, z czego ten dyfuzor był. Iwika. Z Iwika. I tak. I maska z keratyną do włosów. Z Rebosa. Lubię z tej firmy. Miałam kiedyś i szampon. Czy teraz nawet mam szampon z tego, tylko miałam do kolorów, a teraz potrzebuję wzmocnić te włosy swoje, więc keratyna. I do domu jest jeszcze dwie rzeczy. I tak. Tu jest taki pojemniczek szary, z tego względu, że mam właśnie łazienkę w szarych odcieniach. Tylko że ona jest jeszcze niewyremontowana, jest po dawnych właścicielach, a łazienkę będziemy remontować dopiero jak górę wyremontujemy. Na górze wyremontujemy łazienkę, potem tą i tak pomału będziemy, ale tak za 2 lata zaczniemy już myśleć, co mam. I tutaj no to kosztowało 40 parę złotych, nie wiem dokładnie, ale to mi się tak do kuchni na płyn do naczyń. Jezus, na pompeczkę. Tak mi się podobało, to kosztowało około stówki dozownik. Ale tak mi się spodobał, ale ciężki jest bardzo, bo to nie jest z plastiku, tylko to jest z betonu zrobione, tak? To jest zrobione z betonu. Ale bardzo mi się podobało. Od razu wziąłem. A że u nas mamy ściany czarne w kuchni i białe szafki, więc dodatki czarne. Czy to już wszystko? Tak, to jest wszystko. Zaczniemy ubrania i zaczniemy... Byłam w Sinsay'u, chciałam tyle dziecku małemu mojemu nakupywać ubrań, bo takie były fajne, ale mąż mówi nie. Nie, dzieci mają już tyle ubrań, że się w szafie nie mieści, ty kupuj sobie. No ale dobra. Musiałam kupić jej... Jezu. Tamte buty już botki, co miała beżowe, zniszczyła. Teraz takie jej kupiłam, takie zimowe.
Pokażę to, co jej i dzieciom w ogóle kupiłam. I taką koszulę, ona jest z Reserved, nie, z H&M-u, bo było ciężko w ogóle gdziekolwiek kupić jemu koszulę. W ogóle koszul nie ma. I taka elegancka, niebieska, na podwijane ma rękawy chyba ma nawet, a nie, tylko tak jest podwinięte. Taka elegancka, nie wiem, z jakimś z konikiem chyba, znaczek. No taka, jeszcze białą muszę kupić, ale nie wiem, może w Przasnyszu kupię u siebie w miasteczku. Nie wiem, dobra. Dobra, to już, to dzieci, już jest wszystko. I tak. W Sinsayu byłam. Taki fajny sweterek, taki ciepły, on jest taki cieplutki. I on jest do jeansów i do leginsów nawet, więc fajnie. Z takimi ozdobnymi guziczkami tutaj. Ile kosztowało? Kosztowało 79,99. Ja, jak mówiłam wcześniej, na ceny nie patrzę, tylko to, co mi się spodoba, to biorę. Byłam w Reservedzie po leginsy. Nie mogłam w ogóle leginsów nigdzie znaleźć. Znalazłam sweterek. Taki mi się bardzo podobał, taki mięciuteńki, taki ojejku, taki kremowy. Z taką fałką tutaj, taką wielkim dekoltem, takim wielkim, większym, z taką stójką taką. No nie wiem, czy można tak położyć ładnie, albo postawić, ale on nie będzie stały pewnie. Fajny bardzo. Cieszę się z tego, że kupiłam. W H&M-ie kupiłam koszulę synowi i tak, takie nie leginsy, tylko kolarki sobie kupiłam tak po domu w niedzielę czy sobotę pochodzić, z tego względu, że w tygodniu nie mogę, bo muszę na autobus, przepraszam, na autobus z synem chodzić, a potem po niego wracać. I te same kupiłam, tylko że beżowe. Takie prążkowane one są. No i kupiłam sobie bieliznę, ale już bielizny to już nie ma co pokazywać. Więc to jest wszystko. Szczerze mówiąc, nie było Szału. Byłam w Croppie, byłam w Housie, byłam w tu, bo ja nie lubię w takich drogich sklepach kupować, wolę w tańszych, ale też gatunkowo jest takie same dobre. A i jeszcze, o Jezu, najcięższe buty, jakiekolwiek miałam w życiu, sobie kupiłam trapery. Tylko że ja nie lubię, jak mają tutaj szerokie te obudówki. Bardzo tego nie lubię, bo wygląda, jakby noga była duża, a ja tak nie lubię, więc mi się wydaje, że będzie... No ale musiałam kupić, bo mi się tam też zepsuły, więc kupiłam. Dobra. Kończę tego vlogmasa tych dwóch dni. Jutro dodam koło 12, bo dzisiaj chcę jeszcze posiedzieć w domu, w spokoju, z mężem i tak dalej. A teraz się żegnam z wami. Do zobaczenia, do jutra, bye.